Cześć! Dzisiaj mam świetnego pomocnika, moją kochaną córeczkę Zuzię, która razem z nami chciałaby bardzo odnaleźć brainroty w świecie Robloxa. Patrzcie, myszkę już ma, klawiaturę też już mamy, monitor mamy, kamerę mamy, tak więc zaczynamy zabawę. Było kilka propozycji brainrotowych na stronie głównej i to właśnie Zuzia miała za zadanie dzisiaj wybrać grę. Wybrała balerinkę kapucinkę i wydaje mi się, że jest to więzienie, więc sprawdźmy. Wybierzmy na początek łatwy poziom trudności, a Zuzię będziecie słyszeć w tle.
I będzie chodzić.
Będzie obserwować nasze zmagania z ucieczką z więzienia baleriny cappucciny.
I będzie chodzić. Będzie chodzić.
No dobra. Sprawdźmy, co my tutaj musimy zrobić.
I chodzi.
Okej, wydaje się, że musimy wejść na początek tutaj na to łóżko. O nie, spadłam, a tam było przejście. Tylko czy ono będzie odblokowane? Coś tam nacisnęłam, ale nie mam pojęcia, czy to był właśnie ten przycisk odblokowywania tego wejścia tu. Nie, tutaj wystarczy kliknąć.
O.
Okej. Jak tutaj wszędzie jest różowo! Zobacz, Zuzia, jak tutaj jest różowo pięknie. Taką grę ładną wybrałaś mamie, tak?
Tak.
Tak, ty wybrałaś. Dobra, i teraz tak. Mamy przycisk na ścianie. On nam odblokował tutaj jakieś takie metalowe schody. Teraz na ścianie mamy taki klucz, którym zapewne będę musiała otworzyć ten oto luk wentylacyjny. Dobra, spadłam na dół. Patrz, Zuzia, jakie tutaj są brainroty ładne. Zobacz, jest delfin, słonik, żabka, widziałaś?
Widzę.
Widzisz?
Tak.
Tak, świetne są. Dobra, taką nam Zuzia piękną grę wybrała. Ale ta ballerina cappuccina wcale nie chce dla nas dobrze. Ej, patrzcie! O nie, o nie, o nie, szybko zdążę to nacisnąć. Zdążyłam? Dobra, teraz szybko uciekam na schody, uciekam, uciekam. Wydaje mi się, że udało mi się odblokować ten przycisk. Nie mam zielonego pojęcia, czy ona biegnie za mną, nawet się nie oglądam, bo się po prostu boję. Zobacz, Zuzia, jak mama ucieka. Trzeba aktywować czerwony przycisk. Dobra, no to ja już go aktywowałam. Tak, mamy otwarte! Czyli ta ucieczka mi się udała w trybie ekspresowym za pierwszym razem i w ogóle nie dałam się złapać balerinie cappuccinie. Okej, tutaj tak jak w każdym więzieniu muszę znaleźć łopatę i dokopać się gdzieś tutaj w jakieś różowe podziemia. Zobacz, Zuzia, jak tutaj jest różowiutko. Okej, ale tutaj już nie jest tak ładnie. Tutaj mamy już jakąś lawę. I zapewne ja w tą lawę wpaść nie mogę, bo jak wpadnę w lawę, to skuszę. Tylko teraz gdzie? Tutaj? Pewnie tu. Okej, teraz idziemy górą. I muszę dotrzeć... <gasps> Aj, widzieliście, jak się odbiłam od tego ostatniego. Mm, dobra, to szybko jeszcze raz. Mama chodzi, tak?
Duży chłopak.
No takie duże, mama ma kamienie tu pod nogami, zobacz. I teraz robimy hop.
Hop, hop i teraz się udało. O, prawie spadłam. Patrzcie, różowe deski. Tutaj ta jedna pęka, więc muszę szybciutko uciekać. Ej, aż dwie pękające tam były te deski. Wiecie, co mnie tutaj najbardziej dziwi? Brak widocznego postępu. Kompletnie nie widzę, na jakim jestem etapie. Nie mam pojęcia, czy jestem w jednej trzeciej gry, w połowie, czy gdzie. Teraz tutaj... O, ups! Tak się zapędziłam, że nie zauważyłam tej kuli. I ta kula mnie tutaj zabiła. Co tam, Zuziu? Chcesz tutaj usiąść do mamy i patrzeć, jak mama gra?
Dobrze.
Dobra, pomocnik jest tutaj ze mną. Patrz, jaka kula leci wielka. Ło, ej, chyba za blisko stałam i ta kula mnie zgarnęła. No nie wierzę. Muszę uważać. Najpierw się nieco wychylę. Dobra, kula teraz jedzie. Cofnę się troszeczkę. Dobra, teraz szybko musimy się tutaj w tym schoweczku schować. Dobra, znowu będzie leciała kula. Patrz, Zuzia, jaka wielka kula. <gasps> Jaka duża biała kula się toczyła. Dobra, uciekamy sobie teraz do tego luku tutaj. Dobra, patrz, leci znowu. Teraz znowu mamy tutaj skrytkę, ale już mamy skrytkę z drabinką, więc biegniemy do góry, ale tu różowo jest, co?
Tak.
No to ty wybrałaś taką grę.
Uuu.
Wow, jak tu ciemno. Okej, tutaj chyba musimy coś nacisnąć. <gasps> Wow, zobacz, Zuzia, tralalelo, tralala. On mamusię tutaj zgarnął. Co tu się stało?
Co to jest?
Co to się stanęło? Taki wielki wieloryb. Widziałaś? Patrz, on biegnie do mamy. O nie, znowu mamę zgarnął. Mama musi zrobić tak, żeby on mamy nie złapał. Patrz, teraz od razu uciekamy do przodu. Patrz, on znowu biegnie.
Ojeju!
Ojeju, o nie, jeszcze mi się coś pokazało na ekranie.
Idzie tutaj.
On idzie tutaj. Taki niedobry, wielki wieloryb. Ale na szczęście mamie udało się uciec. Patrz, po takich różowych schodach mama ucieka do góry. I co teraz musimy zrobić? Dobra, tutaj pewnie będę musiała wskoczyć i podjechać do góry, tak? Dobra, jedziemy, tak?
Tak. Jedziemy.
Jedziemy do góry. A patrz, jak mama wygląda, zobacz.
Tak.
Ładnie?
Tak.
No dobra. Co my tutaj teraz mamy? Tutaj teraz...
Będzie jagień.
No, patrz, teraz mamusia się <gasps> napiła takiego wystrzałowego napoju i tak szybko biegnie. Wow, żeby tutaj teraz nie spaść. O nie, o nie, ale prędkość. Widzisz, jakie wielkie schody?
Tak.
Wow, teraz tutaj skaczemy do góry, do góry. Dobra, i jesteśmy chyba bezpieczne. Mamy drabinkę. Lecimy.
Jogin.
Patrz, rekin jest! O nie, chyba on nie chce z nami tutaj współpracować, wiesz? Musimy od niego uciec. Dobra, teraz patrz. Mamy tutaj mm, znaleźć drabinę. Zuzia wie, jak wygląda drabina?
Tak, drabinka.
No to drabinka, no to szukamy. Przejdziemy sobie tu. Patrz, jest drabina. Mama ją weźmie. I idziemy z tą drabiną. Uwaga. Teraz musimy ją podstawić tutaj, pod to przejście. Mam nadzieję, że dobrze. Wspinamy się do góry. Aj, chyba trochę krzywo ta drabina stoi. Jak myślisz, uda się? Jest! Zobacz! Idziemy drabinką do góry. I tu znowu różowo. O nie, tutaj takie powietrze mamę będzie spychać. O nie! Ciężko będzie się tutaj szło, Zuzia.
Ojeju.
Ojeju, no.
O, o nie.
Ciężko. O nie, dobra, udało się. Idziemy dalej. Mamy drabinkę.
Drabinkę. Mamy drabinkę.
Mamy drabinkę. Jak tutaj jest różowo, tu ledwo co widać. Dobra. Aj, zobacz, mama spadła.
Co to? Co to jest?
Nie wiem, pistolet jakiś.
Pistolet.
Coś?
Mamusia.
Co, kochanie?
Izu nie, to jest moje.
Nie, mama musi mieć ubrane, bo mama tam słucha. Patrz, zobacz, jak mama idzie teraz schodami do góry, ale tu nie możesz teraz klikać.
To.
Tylko patrz.
Idzie tutaj.
Dobra. I teraz tak, skaczemy tutaj do góry. Okej, dobra.
Jogin.
Rekina nie ma. Zamknij walwy. O, patrz, mama teraz musi znaleźć takie czerwone tutaj pokrętła. Kierownica taka. Widziałaś kierownicę?
Tak, widziałem.
Aj! I mama spadła.
I mama padła.
Dobra, ale już mamy jedną zrobioną. Jedną.
Jest.
Hop i druga.
Hop.
Zamykamy ją.
I Zuniu. Jogin ucieka.
Rekin ucieka? No nie, znowu mama spadła. Tylko gdzie jest teraz ta trzecia kierownica? Widziałaś gdzieś, Zuzia, kierownicę?
Tam.
No tam była jedna.
Tak.
A druga gdzie? Ach, tu! Tutaj jest, zobacz, tu mama musi iść po ścianie. Tutaj musimy iść. Tu musimy iść teraz to zamknąć. Dobra. Teraz musimy tu z powrotem wrócić przy tej ścianie. Na drabinkę, tak? Na dr- no, jestem już u góry.
A drabinę. Będzie Jagin.
Zaraz zobaczymy, czy będzie rekin. Uważaj, tylko wypatruj tego rekina. A wiesz, jak rekin się nazywa?
Jagin.
Tralalelo, tralala. Tak się...
To było.
Trałałeło.
<laughs> Trałałeło.
Tełełeło.
Tak, może być.
Tełełeło.
Trałałeło, trałała. Dobra, udało się, zobacz Zuzia, uciekamy.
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 Jogin będzie.
Patrz. Teraz jaka prędkość! O nie, musimy podskakiwać szybko, żeby nas to różowe nie dotknęło. No nie, spadłam. A już tak dobrze szło.
Biegnie szybko.
Biegnę szybko.
Jogin.
Ej, no czemu tutaj mama spada?
Jogin. Co to jest?
No, to są takie przeszkody.
Przeszkody. Przeszkody.
Przeszkody, no patrz, ta ostatnia jest chyba tak daleko, że mama nie może do niej doskoczyć. Ostatnia próba.
Hipopotam.
Zuzia, nie zasłaniaj mamie!
Jogin będzie ma.
Lepiej mi poszło na ślepo, jak mi Zuzia zasłoniła, niż jak patrzyłam. <laughs> Dobra, cyk, drabinka.
Drabinka.
Drabinka jest, ale tu się tutaj oprzyj i patrz. O!
Co drabinę?
Zobacz. Dobra, Zuzia idzie na drabinę, bo Zuzia sobie tutaj rozłożyła obok taką drabinę i się tam wspina. Yy, teraz chyba muszę wlecieć tu. Ej, a czemu spadam?
Mam, mam się, mamo.
Wspinasz się?
Tak.
Tylko ostrożnie. Mama też się teraz wspina. Ej, no nie mogę tam wskoczyć. Dobra. Jest kolejny luk wentylacyjny.
U.
O, tu jest rekin, zobacz.
Jogin.
No rekin taki wielki. Ej, a tam jest tung, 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 tung sahur, który chyba też nie jest dla mnie e, dobry i przyjemny.
Uciekł, mam.
No uciekam, uciekam. Teraz muszę szybko wziąć tą bazukę. <laughs> Bazukę mama musi wziąć.
Pasułkę.
I uwaga, polować na tung, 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 tung sahur.
Pasułkę.
Ej, a czemu w ogóle mu nie ginie życie? Co jest grane? Patrzcie. Ja to na patencie zrobiłam.
Na patelni.
Na patencie. Jest! Tung, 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 sahur pokonany. I teraz pewnie mama gdzieś tutaj ma jakąś yy, takie wyjście. Patrz. Nie, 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 nie. O, teraz mama się będzie kulać, zobacz. Uhu! Wow, wow, gdzie ja wypadłam? Gdzie ja tutaj muszę teraz iść? Nie wiem, szukam drabinki jakiejś. Jest drabinka, zobacz.
Jest różowa.
Różowa drabinka, no. Exit. Ej, czy tu już jest w ogóle blisko wyjścia?
Otarte.
Otwarte, mama otworzyła drzwi. O nie, to są te lasery teraz.
Łaseły.
Lasery, no mama tego nie lubi. O.
Co to jest?
Takie, zobacz, lecą takie gwiazdki i lasery, które mi tutaj przeszkadzają.
O nie! Zaraz mnie jakiś dotknie. Nie dotknął. Dobra, błagam, gdzie jest tutaj podłoga? Jest! Dobra, udało się.
Udało się.
Udało się mamie.
Będzie jagin.
Użyj metalowych płyt, aby przejść. Ej, słuchajcie, to już jest chyba jeden z ostatnich etapów.
Żółta drabinka.
Muszę wziąć te drabinki.
Żółta drabina będzie.
Teraz żółta, no. I patrzcie, muszę sobie tutaj zrobić drogę do wyjścia.
Cała żółta. Będzie niebieska drabinka.
Cyk, jedna.
Żółta drabinka.
Żółta drabina, no. Teraz cyk, tutaj druga. Bierzemy.
Drabinka.
Przechodzimy tu. Teraz tą zamontujemy tutaj w poprzek. No i pięknie. Idę po ostatnią.
I żółta drabinka.
Żółta drabinka.
Uciekam. No.
Dobra.
Zuzia!
Cyk.
Zuzia!
I teraz tak. Raz, dwa i trzy.
I ty!
I trzy!
Uciekam.
Patrz teraz na to. Strzelaj w ręce!
Uciekła się mama.
Patrz, jaka wielka balerina cappuccina i ona nas niestety nie lubi. O matko, ona w nas strzela! No nie, słuchajcie, to jest najbrzydsza balerina cappuccina, jaką ja kiedykolwiek widziałam. Jest paskudna po prostu. Patrzcie, już jedną rękę jej postrzeliłam.
To tatyka spać! Tata!
No wiem, widziałam, Zuziu. Ej, dlaczego ona tak blisko mnie jest? Ja teraz nie mogę w nią strzelać.
Łukasz!
Dobra, dobra, ostatni strzał jest! Mamy to! Zobacz, Zuzia! Pokonałyśmy balerinę cappuccinę i otwierają nam się teraz takie wielkie drzwi. Teraz chodź tutaj do mamy na kolana.
Kryju.
Zobacz, udało nam się uciec! Patrz!
Otautę.
Otwarte i teraz patrz, wsiadamy do auta i jedziemy.
Jedziemy.
Jedziemy, uciekamy! Patrz, rozwalamy bramę. Jaka prędkość! Wow, zobacz, udało nam się uciec.
Piesek.
I to już jest tak naprawdę jeden z ostatnich etapów tej ucieczki z więzienia, bo teraz tutaj prawdopodobnie trzeba będzie wejść na tą dużą górę. Patrz, wchodzimy po drabince.
Jest. Jaka czarna drabinka.
Czarna drabinka, tam już jest noc, zobacz.
Wow, wow.
Teraz tutaj mama musi skakać do góry.
Tatać do górki.
Do góry, do góry. Cyk, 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 cyk.
Cyk, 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 cyk.
I znowu drabina.
Czarna drabinka.
Patrz, i mamy helikopter! I uciekamy jeszcze helikopterem! Patrz, zobacz.
Helikopter.
Patrz, będziemy lecieć.
Juhu.
Juhu, lecimy.
Jedziemy.
Dobra łopata była.
Dobra robota była! No, chyba tak. Mamy dobrą robotę, bo udało mi się uciec z więzienia.
Jagin.
Baleriny cappucciny! Patrzcie, jak ona była przerażająca. Ona miała taką złość po prostu.
Jagin. Będzie Jagin uciekać.
O, tu jest rekin, ale już się nie musimy go bać, bo już teraz uciekliśmy z tego największego więzienia. A kto był moim najlepszym pomocnikiem dzisiaj w tej ucieczce?
Tak.
<laughs> Zuzia?
Byłam Pepko. Zuzia.
Zuzia mi pomogła, a pomachasz tam ładnie teraz? Pożegnamy się? Pa! Dziękujemy za oglądanie naszej ucieczki z więzienia balerinki kapucinki, tak?
Pa, pa.
Pa, pa!